Ponownie witam Państwa na naszym kanale. W dniu dzisiejszym pragnę Państwu zaprezentować silnik J C B Dieselmax cztery cztery cztery. Silnik jest nowy, nieużywany, kompletny do maszyn J C B. Silnik jest z rozrusznikiem, z alternatorem, turbosprężarka, układ paliwowy. Silnik jest kompletny, gotowy do pracy. Tak jak mówiłem, silnik jest nowy. Prezentujemy Państwu również tabliczkę znamionową tego silnika. J C B cztery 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 T dwa, siedemdziesiąt cztery przecinek dwa kilowata. Zapraszamy. Daleko szukacie, blisko macie. Agromaj. Wszystko dla Twojego silnika. Sklep kropka agromaj kropka com kropka p l.